Crewmate, który może używać ventów, jak impostor. Więc jak ktoś wejdzie do venta, to czasami pomyślcie lampkę zaświecić o tej roli.
Mhm.
Czyli Engineer to jest.
ten drugi co robi?
Przepraszam, jak niechcący, jak niechcący podno- podniosę łapę do góry, to sorry, ja mam pamięć chomika.
Czemu, czemu pamięć chomika?
Jeszcze gorzej jak wiewiórka.
Szybko zapamiętuję, ale szybko mi to z głowy ucieka.
A, dobra, luz, luz. A ten drugi co robi? Jeszcze jedna była taka rola. Co on robi jeszcze, ten drugi?
Posłuchaj.
Który?
E, No to ten puls co pilnuje i chyba może...
To jest Scientist, czyli naukowiec.
A to nie jest jakiś medyk?
Nie, to nie jest medyk, to nie jest medyk.
A no coś słyszała.
Medyk to...
No.
To jest naukowiec.
Można powiedzieć, że medyk, medyk to jest taki duch bardziej bym powiedział, bo masz taką tarczę i możesz ochronić. A ja pamiętam, jak grałem z wami...
To nie, źle, źle Mówisz, Margus, źle to mówisz.
Guardian chyba.
Nie?
To jest Guardian.
Guardian.
To jest Guardian.
A Guardian, a Guardian, a.
Guardian
No to co w końcu, Jezu?
Guardian Angel daje ci tarczę, na, jeżeli zginiesz pierwsza, zginiesz jako pierwsza.
A, okej, okej, a. To sorki, się pomyliłem.
Jak to słyszycie w ogóle? Dobrze mnie słyszycie, czy ja mam mikrofon zjebany?
Tak, idealnie, dziesięć na dziesięć.
Poczekaj.
Słabo cię słychać, słabo słychać.
Normalnie jak w radiu.
Dobra, git jest okej.
Dobra.
Dobra.
E, <clears throat> Guardian Angel daje ci tarczę. Jak, jak, jak zginiesz jako pierwszy, pierwsza osoba zginie, która zginie przez impostora, ja dostaję Guardian, Guardian Angela, czyli daje, może dać tarczę osobie.
Mhm. Mhm.
Nie zawsze pierwsza, Jercu, to była randomowo.
Nie jest randomowo, to pierwsza osoba.
A ile dajesz czasowo?
która ginie zawsze.
Ile może dać czasowo tą tarczę? Bo jest to chyba czasowo jakoś chyba sześćdziesiąt? A, trzy, okej, okej, okej.
Na tarczę.
Następne scientist to są wizualta, wizualne...
Aha, i się- A z czego innego?
wizualne
Myślałam, że żeście się we dwóch dorwali, żeby się za mnie ponabijać, że wiele tematów znajdziecie. Już chciałam go opierdzielić.
Okej.
Tracker to jest osoba, która śledzi ci osobę, daną osobę, na przykład w pomieszczeniu, jeżeli dasz trackera, masz trackera i powiedzmy
Chipem.
Mhm.
jesteście w trójkę w pomieszczeniu, jedna osoba jest powiedzmy impostorem i dasz osobę, to nie impostorowi dasz trackera i wyjdzie z tego pomieszczenia i, i powiedzmy zapika ci, to znaczy wtedy, że e, impostor zabił w tym momencie tą drugą osobę i możesz na przykład zwentował powiedzmy, nie?
Dziękuję za followa.
Ej, dacie mi dwie minuty? Bo
Informacja.
Mhm.
polecę tylko szybko po czekoladę, dobra?
Masz półtora.
Ja
Po czekolady, serio?
Ogólnie tak.
Kurwa.
Najważniejsze, traki, tracker ma delay.
Ja już byłam przyzwyczajona, że ty, że ty na mnie.
Tak.
No zawsze tak na mnie.
Ja się dlatego spóźniłem, nie?
Jest jeszcze Notemaker?
No.
Bo jadłeś czekoladę?
I Notemaker powoduje to, że jak impostor zabije go, to ca cały team i normalny gracz...
Zaraz przyjdę.
Ma taką ikonkę wielką czerwoną.
Tak.
Wszyscy są na
Informuję, że ktoś padł, nie?
Jest ten taki jakby głośniczek, nie? Że słyszysz, jak ktoś zabija.
Tak, tak, tak.
A, okej.
No.
Dobra, to co, lecimy?
I ogólnie
Czy nie?
No jazda.
No i jeszcze, jeszcze role impostorów są jeszcze, tak?
Ja P D trzynaście osób.
Czyli bardzo ważne też role, bo shapeshifter na przykład jest osobą, która może zmienić się w kogoś Powiedzmy i ma też na to cooldown, czyli powiedzmy zmieniasz się w innym pomieszczeniu w kogoś, idziesz do innego pomieszczenia jako ta osoba i zabijasz jako ta osoba, wychodzisz z tego pomieszczenia i zmieniasz się w siebie.
Już jestem.
Ja sobie wyobrażam, jak ktoś się zamienia, y, ktoś się zamienia, na przykład daje przykładowo w Shadowa i wyobraź sobie, i ty się zamieniasz w Shadowa, a on się pojawia za drzwi, no właśnie.
No, tak też może być, nie? Że Shadow, Shadow się pojawi w tym samym pomieszczeniu, dlatego na to trzeba uważać, nie?
A właśnie impostor może się na przykład zamienić w dwóch takich naraz, że oni mogą się dwa razy takiego samego zamienić, czy nie mogą?
Nie wiem, tego nie pamiętam. Czy, czy
okay.
Chyba tak.
Ej, Frecie, co się stało z twoją kamerką?
Ej, dawaj, jak ktoś będzie impostorem, to dawaj, zamieńcie się Frecie we dwójkę i zabijcie kogoś.
Freci nie ma i ja wiedziałem, że coś tam robiła przy kablach, ja się nie Jak ona wyłączyła sobie internet.
jeden może być, może być tylko jeden. Chyba że ustawić, bo może to może zmienić, zobacz, czy możesz to zmienić. Bo nie wiem.
Jeszcze druga rola impostorska Phantom, że po killu może po prostu zniknąć.
Tak, niekoniecznie po killu, ogólnie może zniknąć.
No.
Ogólnie może sobie
podczas
Ale to jest takie pytanie, jak,
trzynaście osób.
Jak jesteś tym duszkiem fantomem, to też możesz zabić, czy nie?
Nie.